Dzisiaj chciałam porozmawiać na temat tego, dlaczego właściwie boimy się zmiany. No bo niestety, ale boimy się zmiany bardzo często. E, oczywiście, że zmiana no, jest to coś, jeżeli na coś się zdecydujemy, to może wywrócić życie nasze do góry nogami. Natomiast nie zakładajmy z góry tak zwanych, gdzie mam coś, że tak powiem, szalone włosy, nie zakładajmy z góry, że tak powiem, zmian tak zwanych ogromnych, zmian kolosalnych. Generalnie, żeby w ogóle dokonać zmiany, no to pasowałoby, żebyśmy zaczęli zmieniać to, w jaki sposób myślimy. W jaki sposób myślimy o sobie, w jaki sposób myślimy o życiu. I w jaki sposób myślimy o innych ludziach i generalnie o tym wszystkim, co wokół nas się dzieje. To wtedy łatwiej nam będzie wszelkiej zmiany dokonać. Bo nie chodzi tutaj w tej zmianie o to, że jeżeli na przykład jesteś w złym jakimś związku niedobrym i ktoś ci mówi, to się rozwiedź, to się od razu rozwiedź. E, zmiany ty musisz dokonać w sobie. Sytuacja jest taka, że to, co masz w przeszłości, to, co jest z tobą, to, co cały czas w tobie żyje, ty niesiesz ze sobą wszędzie. Wszędzie, że tak powiem, gdzie pójdziesz, wszędzie, gdzie pojedziesz. Jeżeli się rozstaniesz z daną osobą, to zabierzesz ze sobą siebie taką, jaka jesteś, siebie takiego, jaka jesteś. Więc zmiana partnera nie spowoduje zmiany, że tak powiem, ciebie i zmiany twojego myślenia. Tak samo, jeżeli ktoś ci mówi, zmień pracę. Jeżeli ty nie jesteś i nie umiesz zarabiać pieniędzy, jeżeli ty nie umiesz ich przychołbić do siebie, żeby one do ciebie przychodziły, to zmiana pracy nie spowoduje tego, że zaczniesz więcej zarabiać. Ty możesz mieć lepsze dochody w danym momencie, ale tylko wtedy je będziesz miał, jeżeli będziesz, że tak powiem, czuł, że chcesz tego, że chcesz więcej zarabiać i nie czujesz się osobą, której wystarczy minimum, bo wtedy ta osoba no, pozostanie na danym poziomie. Boimy się, myślę, że zmiany, dlatego że to, co zastane, to, co znamy, jest wygodne. Nie musimy, że tak powiem, nagle decydować, czy będzie tak, czy inaczej. Po prostu po kolei wiemy, tak? Co się wydarzy, jakie jest moje życie. No owszem, nie podoba mi się, może wstaję lewą nogą czasami, yy, może, o, tam jest taki fajny misio, zobaczcie. Yy, może narzekam, yy, może znowu mi nie wystarcza, może znowu się martwię, skąd wziąć i tak dalej. Natomiast to już znam. Jeżeli teraz, nie wiem, spakuję manatki, zmienię pracę, pójdę w coś nowego, to mnie to przeraża, dlatego że to jest coś, czego nie znam. E, tylko wiecie, strach ma wielkie oczy bardzo często i bardzo często to, co sobie, że tak powiem, wyobrażamy, nie w ogóle, nijak się ma do, do tego, co rzeczywiście się nam w życiu wydarza. I okazuje się, że jak wejdziemy w to, w co się boimy, to zupełnie inaczej to, że tak powiem, wygląda. Generalnie nawet psycholodzy stosują, powiem wam, taką zasadę, że Jeżeli się bardzo czegoś boisz, to musisz w to wejść. Musisz wejść do granic swoich, że tak powiem, możliwości. Musisz wejść do granic swoich, swojego lęku po to, żeby ten lęk przez zaczął mijać. I on mija. No, jest to taka terapia. I ja, że tak powiem, taką terapię przeszłam w pewnym momencie. I lęk tego, czego, że tak powiem, się bałam, do pewnego stopnia minął i zaczęłam chodzić w to miejsce, w którym coś mi się, że tak powiem, nieciekawego wydarzyło. Zmiana, myślę, że zmiana y, fryzury, zmiana wyglądu, zmiana... Każda zmiana jest czymś fajnym. Y, zmiany nie niosą generalnie za sobą nic, nic złego, bo jeżeli ty chcesz coś zmienić, to nie zmieniasz czegoś dobrego na coś złego. Sama zmiana powoduje to, że jeżeli już chcesz coś zmienić, to znaczy, że masz dość tego, że tak powiem, w czym jesteś. Inaczej byś tego nie zmieniał. No jeżeli byś miała, miał fantastycznego partnera, fantastyczne życie, fantastyczne pieniądze, fantastyczne odniesienie do siebie, fantastyczną figurę, no to przecież byś nagle tego nie zmieniał i nie zmieniała. Nagle byś się nie zaczęła odchudzać, nagle byś nie zaczęła myśleć o kimś innym, czy marzyć o jakichś dawnych, nagle byś nie zaczęła chcieć być lepiej traktowana, nagle byś nie zaczęła e, po prostu chcieć więcej zarabiać, no jeżeli by ci było dobrze. Więc myślę, że niepotrzebnie boimy się zmiany. Naprawdę. E, dlatego, że to, co niesie zmiana za sobą, to niesie pewien rodzaj tego, czego pragniemy, tego, co jest wewnątrz nas. I mówię, nie podejmować od razu tak zwanych ogromnych zmian. Czyli zmieniamy automatycznie mieszkanie, dom, yy, mężczyznę, pracę i tak dalej. Najpierw zacznij tu. Zacznij zmieniać siebie, dlatego że jeżeli ty nie zmienisz myślenia o sobie, o tym, co wstajesz co rano i myślisz, o tym, jak reagujesz na negatywy, jeśli nie zmienisz myślenia o sobie jako człowieku, o sobie jako mężczyźnie, o sobie jako kobiecie, nie zmienisz myślenia o swoim wyglądzie, nie zaakceptujesz, ty się sama wewnętrznie nie uleczysz, to ty tą kobietę, tego mężczyznę zabierzesz do następnego związku, do następnej pracy, do następnego swojego nowego życia. Ty wyjedziesz, nie wiem gdzie, wydawało będzie ci się, że na przykład w Gdańsku zaczynasz nowe życie. Nie, nie zaczniesz nowego życia, ponieważ zaczynasz życie z tą samą osobą. Jeżeli ty nie dokonasz tej zmiany w sobie, tak jak mówię, to nie podejmuj <laughs> nigdy zmiany niczego. Ani swojej pracy, ani nie podejmuj zmiany y, mężczyzny, ani nie poszukuj tej tak zwanej, jak to nazywacie, drugiej połówki, bo to też jest jedna rzecz, żeby znaleźć tą drugą połówkę, to musisz być całością, czyli szukaj drugiej całości. Jak ty szukasz drugiej połówki, to związek twój, od razu mówię, nie będzie związkiem e, udanym. Ja wam życzę jak najlepiej tych drugich połówek, natomiast no, taka jest zasada, żeby Żeby znaleźć y, fajnego człowieka do siebie, to też, że tak powiem, musisz ty być tym fajnym człowiekiem, ty musisz być tą całością, ty musisz wierzyć w siebie, kochać siebie, y, taką jaka jesteś, tak samo mężczyzna, zaakceptować swoje plusy i minusy, y, mieć swoje pasje i wiedzieć, kogo szuka i co może darować drugiej osobie. Więc tak jak mówię, nie ma co się bać zmiany, tylko nie robić ogromnych zmian. Ja zawsze was będę, że tak powiem, do tego, tak jak i siebie namawiała. Nie jest zasadą, no musisz z tego wyjść. Bardzo często tak ludzie, wiecie, pouczają. Musisz z tego wyjść, weź, zbierz się, przeprowadź się gdzieś, pojedź, zostaw to wszystko. Jeżeli ty nie zmienisz tej głowy, jeżeli ty nie przerobisz tej Doroty, jeżeli ty jej nie pokochasz, jeżeli ty jej nie zaakceptujesz, jeżeli ona nie zacznie myśleć inaczej w tobie, jeżeli ona nie zacznie y, być inną osobą, y, myślącą zupełnie inaczej niż do tej pory na świat, na to, co ci się w życiu wydarza, to nic się nie zmieni. Trafisz znowu na niefajnego partnera, trafisz na niefajne y, sytuacje, trafisz na niefajną robotę, albo nie będziesz miał roboty, trafisz na niefajnych ludzi, ponieważ wychodzisz z czegoś złego, jeżeli nie przerobisz to w sobie na dobre, to nie ma możliwości, żeby to stało się dobre. Więc zaczynamy, kochani, od siebie. Afirmować trzeba codziennie. Rozmawiać ze sobą wewnętrznie codziennie. Milczeć codziennie, dlatego że milczenie powoduje, że ty się bardziej poznajesz wewnętrznie. Ty zyskujesz odpowiedzi na wszelkie pytania i to wam, że tak powiem, bardzo polecam. Gadulstwo też jest dobre, ty się możesz wygadać o tym, co ci tam na sercu, że tak powiem, leży. Natomiast, yy, o, jakaś muszka mi tu siadła. Natomiast yy, bardzo polecam milczenie. Praktykowanie tego, żeby wewnątrz siebie yy, zamknąć pewne rzeczy i jednocześnie dać odpowiedź ciszy. To znaczy siedzisz i nie myślisz o niczym, a zobaczysz, jak rozwiązania, albo nawet zadaj pytanie, ale w każdym razie milcz. Zobaczysz, jak rozwiązania ci yy, wewnętrznie napływają. Najważniejszy jesteś ty. Najważniejsza jest, jesteś ty, kobieto, ty mężczyzno. Najważniejsza jestem ja. Czyli najpierw poukładaj siebie, najpierw odpowiedz sobie na tysiące pytań. Pierwsze pytanie, kim jestem? Drugie pytanie, czego pragnę? Trzecie pytanie, co mi nie pasuje? Czwarte pytanie, co chcę zmienić? Piąte pytanie, jak to zrobić? A jak to zrobić, to już pokażę, że tak powiem, życie, jeżeli mu na to e, pozwolisz. Czyli, kochani, nie boimy się zmian, ale zaczynamy od siebie. I pamiętaj, jeżeli ty już chcesz zmiany, to ona nigdy nie będzie gorsza, ponieważ ty chcesz wyjść z tego, co gorzej. Jeżeli chcesz zmienić to, co gorzej, to przecież nie zmienisz na to, co gorzej, tylko na to, co lepiej. Do usłyszenia, moi kochani. Pracujemy cały czas nad sobą po to, żeby nasze życie było cudowne. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Madam Zołza. Miłego dnia Wam życzę, jak zawsze.